Witam Was, moi kochani. Dzisiaj będziemy działać z tym tematem tutaj. Chodź, Darek, spróbujemy ten komin przesunąć. Spróbujemy troszkę przesunąć komin, bo strasznie mi tu przeszkadza. Po egipcjańsku. Jak Egipcjanie robili. Ja tu dźwignę, a ty weź sobie tą rurkę. Ja to troszkę dźwignę, a ty ją tam wsuniesz, wiesz? Z tamtej strony wsuniesz. Żeby nam tu nie... Czekaj chwilę, jeszcze tu podźwignę z tej strony. Dobra. I trzymaj go tu, żeby nie gibło. I spróbujemy z nim... Nie, kawałek tylko, żeby tu mieć miejsce, wiesz?
No ale...
To jest wszystko to, że się nie chce przekładać tego komina.
No.
Delikatnie musimy, żeby pojechał sobie tam dalej. Piramidy budowali, to tutaj chyba też się da tak zrobić. Musimy tu mieć dojście do podszalowania i do zbrojenia, potem żeby rusztowanie tu jakieś wstawić. Dobra, dalej nie pójdzie, ale wystarczy. Na tyle nam wystarczy, może sobie stać na tej rurce. I tutaj mamy teraz dojście już do... Musimy to ściągnąć i doszalować tutaj ten element do góry. No i zajmiemy się tym zaszalowaniem tutaj. Tu co mówię, będą trzy stemple przygotowane oczywiście na bloczkach cementowych, podstawione, żeby coś tam się nie wydarzyło. I polecimy dalej z tym zbrojeniem. Na razie tamtej strony nie będziemy zamykać tu, z racji tego, że jeszcze jest czas. Tam jest jeszcze potem mamy to zbrojenie do wiązania, więc to sobie zamkniemy na końcu. Nie interesuje nas na razie tamta strona. No i dobra, mamy wstawiony ten blat tutaj, czyli ta strefa jest zamknięta. Tak pokrótce wam powiem, bo strasznie wieje, nie wiem, czy ten głos w ogóle będzie słychać. Tutaj będzie blat dojechany dotąd, natomiast ten będzie robiony już wyżej, do góry, bo tak to trzeba zrobić. Ile ma?
254.
254, no to będzie dobra. Damy kantówkę, teraz pod spód tutaj przykręcimy. No i trzy stemple będą musiały przynajmniej wskoczyć na tę odległość.
Jest, nie?
Tak. Czyli tą stronę będziemy mogli dozbroić jakby. Nie to, co wam mówiłem, że te zbrojenie, które tutaj będziemy robić teraz, te dwunastki już przelecą tam dalej. Czyli zaraz sobie tu Darek będzie mógł kręcić. Ja sobie będę szykował następny etap, czyli ten etap tutaj mamy zamknięty. Blaty wykorzystane jeszcze te z fundamentów, czyli do samej góry w zasadzie nam służą.
Tu już zrobiliśmy w ten sposób, żeby się licowało. I tam tak samo, tu jest knapka nabita, no i tu będziemy musieli zrobić niestety z dwóch odcinków, bo inaczej tego nie zrobimy. Wypoziomowane wszystko, wymiar idealnie pasuje, no i potem lecimy dalej. Lecimy dalej z tym szalowaniem, a w międzyczasie będzie Darek sobie zbroił. Powiem wam tak, jak to będziemy mieć już zaszalowane tutaj ten temat, no to już będzie naprawdę z górki, bo nie ma jakby tutaj dużo, monolitu się nie boję, to jest dużo lepsza robota niż takie pierdzielenie z tymi nadprożami, nie nadprożami tutaj w tym projekcie, ale pomijmy to wszystko, zróbmy ten strop, zalejmy i będzie święty spokój. Nie ma co tam za dużo przeżywać, bo to do niczego i tak nie prowadzi, a robotę zrobić trzeba. Także marudzenie nic nie da. No i tutaj skręcone szpaksem w środku, nie jest tutaj głębokość jakoś wielka póki co. No i potem jeszcze na dole zrobimy, czyli rurka wstawiona, żeby szpaksa nam nie zalało, wypionowane w tym miejscu, żeby grało wszystko. Tam jeszcze knapucha założymy, żeby nie próbowało nam w tą stronę. Trzeba będzie knapkę dać, żeby nie rozciskało nam potem, ale to uzupełnimy sobie już jakby. To jest taka drobna robota, może sobie jeden z tym działać. Także tak to wygląda. Dobra, podstemplujemy tu zaraz środkiem. Zrobimy minimalną strzałkę odwrotną, też nie za dużą. Myślę około do centymetra maksymalnie tu na tym elemencie, i bo mamy 3 metry, więc warto by było troszeczkę, może nie cały centymetr, 7-8 mm z 5, gdzieś tak w tych granicach, żeby te siadnięcie potem być przygotowanym na to. Także tak to działamy. Dobra, mamy jednym podstemplowane. Teraz sobie zrobimy do łaty. Standardowa procedura. Kantówę dajemy po to, żeby nam wszystkie knapki trzymało na tej odległości. No i w takim wypadku wystarczą 3 stemple. Myślę, że spokojnie wytrzymają. Stemple oczywiście podłożone są na betonikach. Nie, że na samym piasku, bo szłoby się zdziwić. Czyli tu mamy tą huśtawkę taką w tym miejscu. Nie za dużo. Tak jak mówię, no może po 3 mm. Podkręć jeszcze pół obrotu, czy tam. No i dobra, i wystarczy. Więcej tu już nie będziemy dźwigać do góry. Tak zostawiam. Strzałka jest zachowana. Zawsze na takich odcinkach trzeba zrobić tą odwrotną, z racji tego, że beton potem jak po rozszalowaniu on ma tendencję troszeczkę sobie popuścić na dół i lepiej jak jest sytuacja oczywiście w dużym powiększeniu w ten sposób niż w ten sposób, nie? Także to tak na marginesie. No i teraz uzupełnimy sobie jeszcze, na razie wstawimy tam jeden stempel przy brzegu, żeby trzymał, a ten zrobimy, jak już będziemy mieć rusztowanie ściągnięte i kantówka też jest troszeczkę zwichrowana, ale idzie tutaj potem sklinować też to, żeby grało i sprawa załatwiona.
Dobra, i tutaj teraz jeszcze taka sytuacja, moi drodzy, z tymi szczemionami, czyli pręty mamy pocięte, wszystko mamy pocięte, tu mamy poskręcane i teraz warto sobie zmierzyć fizycznie na obiekcie, jak to wychodzi, jaką mamy odległość. Czyli tutaj mamy 33,5 cm od dołu do góry. Musimy pamiętać o tym, że tu będą spinać nam dwunastki po całej długości te elementy, więc takie musimy, jak mamy 33 na 28, zrobimy szczemionka i przygotujemy je na 28 wysokie. 28 na szerokość będzie ta sama zachowana. Tutaj nie będziemy tego zmieniać. Nie pamiętam, jak to giąłem. Na 19. 28 na 19. Takie sobie musimy teraz przygotować. Dlatego to, co mówię, warto pewne elementy robić na bieżąco, nie naklepać, naklepać, potem żałować. Tylko, tak jak mówię, projekt jedno, budowa drugie. No i tutaj kolejna sprawa do rozmyślenia, bo ta nasza belka ma na dole <clears throat> 5 drutów FI 16 z wygiętymi elkami. Mamy te elementy przygotowane i ta belka, która ma zachodzić teoretycznie nam tutaj na tą stronę, no też ma 5 razy FI 16. I powiem Wam szczerze, do tego jeszcze musi tu przyjść wieniec. Troszkę mnie zastanawia sytuacja, gdzie tu jest miejsce na beton potem, żeby to pręty otulić betonem. No będzie tutaj grubo. Będzie grubo, bo tu będzie kumulacja tych szesnastek tutaj o ile, o tyle, o ile, bo z szesnastkami sobie gdzieś tam wejdziemy, tak jak mówię, tutaj będziemy kręcić zbrojenie fizycznie już na gotowo, czyli powkładamy szesnastki luzem, wsadzimy szczemiona, no i jakoś trzeba będzie sobie z tym poradzić, bo wkładanie potem całościowego tego elementu zaś nam nie da rady, bo musimy te elki pierdzielone wstawić w ten sposób. No tak, bo one są wywinięte do góry na tamtych elementach. Do góry mamy, nie? W projekcie, no właśnie. No i trzeba będzie te elki po prostu tutaj gdzieś umieścić. I muszę teraz przemyśleć z tym naszym zbrojeniem, no bo tu jeszcze by musiała wejść szesnastka, czyli tak jak łapa, gdzieś w te miejsce, żeby była podwinięta w ten sposób. Kurwa, no wody odchodzą, powiem wam szczerze, jak to widzę, takie zbrojeniska potężne, no ale co zrobić? Co zrobić? Nic nie zrobić, trzeba się dostosować. Dobra, jakoś to spróbujemy wam pokazać, <laughs> jak to wyjdzie. Dobra, musimy to przerobić troszkę, muszę wam się przyznać do błędu, bo musi to być 5 cm poniżej wpuszczone, czyli musimy wyciąć sobie teraz tutaj ten element, narysuję go na zielono, żeby było wiadomo, który jest do wycięcia, czyli na 25 szeroki ten słup, który ma być, znaczy tę szerokość naszego szalunku, ten element musimy wyeliminować o 5 cm niżej i dopiero tutaj przyjdzie knapka od spodu i blat na to, czyli tu będzie zrobione to w ten sposób.
W ten sposób jeszcze to mam źle. Muszę to teraz przemierzyć środek słupa, czyli stamtąd chycić wymiar i tu to przenieść, bo to mam w złym miejscu, ale wiadomo, o co chodzi. Czyli te druty szesnastki nie będą się stykać, tylko będą nachodzić jeszcze jedne na drugie, także no, póki co na razie ok, ale przy okazji, no nie dopatrzyłem w rysunku, tam jest 260, tu mamy 270 dół, czyli tam mamy 270, czyli strop idzie na równo, natomiast tutaj mamy 265 cm, więc trzeba to w ten sposób ogarnąć. Czyli tu będzie o 5 cm obniżony wkładka, no i teriwa zamknie nam ten temat tutaj, ale to Wam potem pokażę na spokojnie. Tu muszę wyciąć wyżynarką teraz na tyle, ile trzeba i z tamtej strony tak samo, czyli jeszcze w tą stronę musi być przesunięte, bo ja muszę wziąć pod uwagę, że ten nasz szalonek jest szerszy, nie 24, tylko szerszy, więc tak to musimy ogarnąć. Dobra, sytuacja opanowana, czyli obniżone poniżej, czyli te zbrojenie wejdzie tu, czyli teraz według rysunku strzemiona pasują, możemy dorobić. No i tutaj też jest ta sytuacja opanowana z tej strony, czyli tu przyjdzie powyżej przyjdą tamte pręty, musieliśmy troszkę przesunąć słup, bo był machnięty o 3 cm, trzeba było wyciąć tutaj jeszcze ten element i go po prostu tutaj potem się go troszkę przegnie i będzie. No czasami tak jest na budowach. Na budowach strzałka zrobiona, czyli kołyska w tym miejscu. Możesz wziąć, Darek, tą łatę. Odstęp od ściany zrobiony tak samo. No i teraz wrzucimy sobie te pręty. Darek, to co mówiłem, Darek będzie sobie kręcił, a ja się biorę za szykowanie tam. No troszkę nam zeszło z tym, ale lepiej poświęcić trochę czasu niż coś spierdzielić. I strop teriwa podeprze nam się. Masz tam kawałek tej kontrłaty? Znaczy tej łaty? Pokaż kawałek tej piątki, coś mi podawał. To jest to? Tam mamy jeszcze z dołu te nasze łaty, więc przyjdą w tym miejscu tutaj potem dokręcone albo długimi śrubami z góry przykręcimy do blatu, albo od dołu będą przykręcone i wypoziomuje nam się tutaj ten element w tym miejscu. Także nie ma strachu w naszym fachu. No a tutaj przyjdzie też od dołu kręcony blat, tylko on będzie dużo wyższy. Ale tak jak mówię, na razie sobie wrzucimy zbrojenie. Potem belki teriwy z tej strony będą mocowane. No i nie wiem, jak będzie z tym wieńcem, czy on będzie nakładany na całości, czy go rozetniemy. Zobaczymy, jak nam będzie łatwiej tutaj to szykować. To jeszcze czas pokaże. Póki co idziemy na śniadanie. No i dobra, mamy tą samą sytuację, co mieliśmy tu, czyli rozłożyliśmy sobie tu, zaraz pomierzymy nasze zbrojenie, czyli tu L-ka, żeby była na równo, od tego odmierzam i sprawa będzie załatwiona. Czyli pokręcić zbrojenie. Te L-ki idą nam, zaraz wam pokażę w projekcie, jak to wygląda.
Elki idą nam w tym miejscu tu do góry, czyli tak jak jest na rysunku, w tym miejscu tutaj będą przepuszczane te druty, będą wchodzić tutaj w te nasze nadproże. Także strzemiona pogięte, więc możemy przystąpić do tutaj już w zasadzie to samo co tam, czyli rozmierzyć według projektu, tak jak są te nasze strzemiona ustalone w projekcie, to tak musimy też to zrobić, żeby nie było inaczej, czyli wszystkie te wymiary, które mamy w tym miejscu tu, musimy poprzenosić. Także tutaj w zasadzie nic innego Wam nie pokażę, jak to, co pokazywałem wczoraj. Dobra, mamy to wsadzone, czyli w ten sposób to wygląda. Tu musimy zaraz poregulować sobie jeszcze tą wysokość złapać. Czyli wciśnięte one przestają nam tu, w tym miejscu, dochodzą do tego nadproża naszego. No tu się robi już naprawdę grubo tych drutów, tego wszystkiego tutaj. Musimy to połapać, jakoś poprzywiązywać do kupy. Tu na razie mamy deseczkę podłożoną. Musimy troszeczkę jeszcze zejść niżej tutaj, ale tam pobij troszkę jeszcze. Dobra, dobra, na razie zostaw. Lepsze dobić, jak potem dźwigać. No i tutaj sobie też wyrównamy. No i teraz dopiero możemy wsadzić te <clears throat> najdłuższe dwunastki, które mamy skręcone. Czyli tak jak widzieliście, z dwóch jakby etapów, dwa etapy pracy tutaj było przy tym z racji tego, że pomyślcie sobie, jakbyśmy mieli gotową tą formę już skręconą gdzieś na dole, raz, że kobyła wielka, nie do wrzucenia, dwa, technicznie, znaczy fizycznie nie szłoby tego tu ogarnąć, nie byłoby po prostu, nie wrzucilibyśmy tego w życiu, no nie ma szans, żeby to w całości tutaj włożyć, jakby ona była skręcona gdzieś na dole. No taka możliwość po prostu nie istnieje, więc dlatego zawsze powtarzam, lepsza opcja jest kręcić sobie gdzieś tutaj na górze, bardziej zmęczyć te kręcenie niż męczyć te wkładanie. No a tutaj już w zasadzie sprawa zakończona. Już tu żadnych elek nie będziemy stosować, bo nawet nie widzę miejsca na elkę. Nie dajmy się też zwariować, że coś tu się wydarzy. Poskręcamy to wszystko do kupy, jedno z drugim i sprawa załatwiona. Tu jeszcze przyjdą teraz dwunastki, te dwunastki trzeba przynieść, wiesz?
710, nie?
No i zaraz spróbujemy włożyć jedną dwunastkę. No i musimy niestety w dwóch to kręcić z garażu. One są proste, Darek, to możemy albo z tej strony je spróbować wsadzić. Wiesz, ona się tam, dwunastkę utrzymamy. I wsuniemy sobie, no i musimy kontrolować. W dwóch musimy kręcić to, bo samemu sobie tutaj nie poradzi, nie ma szans. No ale ważne, że już to będzie chyba jedno z najgorszych tutaj zbrojeń na tym obiekcie do wykonania, to znaczy do zmontowania, bo wykonanie to tam wykonanie. No i te strzemionka oczywiście do pionu poustawiać, żeby nie były przechylone gdzieś tam.
No i tutaj mamy też to wszystko w ten sposób, ale tutaj na razie tego jeszcze nic nie będziemy skręcać, moi drodzy, bo tutaj muszą przyjść jeszcze muszą przyjść, to musimy troszeczkę klapnąć niżej w tym miejscu, z racji tego, że tutaj nam przyjdzie jeszcze te nadproże, które tutaj idzie i te druty będą szły jeszcze tutaj. Tak samo 5 sztuk tam chyba mamy, albo 4, nie pamiętam naprawdę. Ale chyba tam są 4 akurat. No to sobie teraz można wyobrazić, jak to jest. Trzeba będzie tak zrobić, żeby ten nasz luz był jako taki z jednej, z drugiej strony tych prętów. W tą stronę trochę tu to. Na razie to jest wszystko tak na luźno, ale dopracujemy. Potem przed zamknięciem szalunku będzie ok. Także tak to wygląda. No tutaj jest dalej z racji tego, że tu przychodzi jeszcze deska. No i tutaj to, co wam pokazywałem, też przyjdzie ta burta nasza i w zasadzie będzie zamknięty temat. Ale te szalunki zostawimy. Myślę, poproszę kierownika, niech tu przyjedzie, sobie zobaczy, odbierze, żeby potem nie miał jakichś tam pretensji do mnie. No i polecimy teraz. Czekaj, Darek. Mamy te odcinki długie, tak żeby one szły równo, wiesz, cofnij. Tu, z tej strony, o. I spróbujemy to wsadzić teraz do środka. Czekaj, ja sobie tam przejdę. No jakoś to musimy ogarnąć, bo nie ma wyboru. Ciś, dasz radę? Jest nas dzisiaj dwóch, także musimy to też sobie z tym poradzić, ale widzicie, że we dwie osoby też idzie to ogarnąć. Jak robicie systemem gospodarczym, to przeważnie robicie w dwie osoby, nie we trzy, czy tam we cztery. Dobra, dobra, ja to teraz narzucę na szalunek, wiesz? I tu wyskoczysz do góry, bo musimy je rozdzielić na dwie strony. Podzielimy sobie, żeby to szło z jednej, z drugiej strony, czyli tu musimy się dostać. Na razie jeden, tak. No i ta góra tu nam będzie, to już chyba wiadomo, o co chodzi. Ta góra będzie nam całość tutaj spinać do kupy. Na razie jest tu chaos troszeczkę, ale będzie się to poskłada, będzie dobrze. Czekaj, cofnij. Cofnij troszkę. Cofnij. Bo tutaj muszę dać z tej strony druta. Dobra. Jest tam ok? No i dajemy tego drugiego jeszcze.
Czyli sami widzicie, że lepsza forma jakby montażu tego zbrojenia. Znaczy lepsza, no jedyna chyba możliwa, bo tak to by było nie do ogarnięcia to wszystko. Jeszcze kawałek, tak? No to dobra. No i dobra, i teraz sobie każde strzemiączko będziemy prostować. Łapniemy w kilku miejscach, żeby to szło w miarę prosto. No i każde kolejne już to zacznie się tu formować, co? No. No i tutaj jest to. Tu musimy jeszcze te strzemiona doliczyć, wiesz? Bo trzeba strzemiączka wrzucić tutaj.
No to możemy zebrać, tu wodę.
Tam leżą, Darek, te 30, co tam były przygotowane. Nie wiem, raz, dwa, trzy, cztery. Cztery sztuki przynieść, to tu wsadzimy.
No tam.
To nie, to jest z tego.
Ale i tamte jeszcze do mnie, nie?
Aha, tu jeszcze jedno dołożymy, no.
5.
Z wieńca, no. Tylko to jest te mniejsze, one tutaj gdzieś leżało. Nie wiem, czy ono tu nie spadło na dół, te strzemionko. Dobra, gdzie się tutaj namierzymy. No ale trzeba to teraz łapnąć fajnie. Tutaj też mamy jeszcze na razie na tych deseczkach, czyli 2,5 cm jest podłożone w takiej formie. No na razie tu się trzyma, bo tutaj strzemionko nie puszcza, więc tutaj ta podpora jest. Tam jakbyśmy ściągnęli, no to on nam klapnie. Ale jak się tu to wszystko poskręca do kupy, te druty, no to one po prostu no nie siądą już. Nie ma szans, żeby one gdzieś tam klapły. No ładnie to wygląda, jeszcze lepiej to wygląda, powiem wam, z dołu, jak się patrzy, to na bogato. No i tutaj dodatkowo jeszcze, za czym zamkniemy tym blatem, to co mówiłem, musimy wrzucić jeszcze te zbrojenie, które tam leży. Też mamy to tylko skręcone dwa dołem, dwa górą, a resztę będziemy wsuwać już bezpośrednio na murze, bo trzeba to jakoś pogodzić, żeby było to wykonalne po prostu. Dobra, wrzucamy te strzemionka i kręcimy. Dobra, tutaj mamy cztery wsadzone, na razie luzem sobie leżą. I teraz tak, tu odległość jest ok. Zaczniemy sobie montować ten nasz drut górny teraz. W dwóch miejscach, czy tam w trzech złapiemy, żebyśmy mogli we dwóch działać z tym kręceniem. Czyli jeden trzyma, najlepiej łapnąć sobie pierwszą w środku, żeby go tutaj do góry dźwignąć. No i tą pierwszą złapiemy, żeby grało.
I gdzieś w tym miejscu tutaj zaraz jeszcze w drugim miejscu. Na razie wyłączę te radyjko. I tak mówię, jednocześnie trzeba już to kierunkować. Dźwignij mi tu, Darek. Te w miarę do prostego, żeby pasowały. Przelazły. No tu już mamy podwójne. I tutaj też już tą prostkę trzymam fizycznie na zbrojeniu. Troszkę trzeba dociągnąć, bo i tutaj kleszczami można fajnie dociągnąć, żeby doszło, nadmiar wypierdzielić i sprawa załatwiona. Dobra, jeszcze jeden tam i możemy sobie już tu, każdy będzie pilnował swojej strony, poleci to raz, dwa. Natomiast drugi element, tak to musi być, no. Drugi element już potem z drugiej strony. Tam trzeba będzie może drabinkę rozstawić. Rusztowanie tam mamy pod spodem, to
Ale ten, jak ten, to polki przesuniesz.
tam przesuniemy, ale tu z drabinki by trzeba było, wiesz, skoczyć z tej dużej drabiny i wtedy będzie lepsze dojście. No i dobra. I tak to wygląda. No i potem tego trzeba będzie tutaj kierunkować. Jak najbardziej, tylko żeby był prosto. Gdzie? <clears throat> Przy końcu? Aha, bo tu jest troszkę, trzeba naciągnąć, bo tamte, jak się to nazywa, strzemiączko jest troszkę mniejsze, ale zostało nam gdzieś tam z czegoś i już nie chciałem się giąć. One są ciutkę mniejsze, więc tego pana tu trzeba przytemperować już kluczykiem. W ten sposób, żeby doszedł. Łaski też nie robi żadnej. A to, że tam będzie troszeczkę szło ze skosa na dół na końcu, no to niech se idzie już tam. Ważne, żeby tutaj ta nasza Beatrica była skręcona. No i dobra, i możemy jechać sobie już teraz na spokojnie. To będzie już spięte do kupy wszystko. Każde jedno idzie ustawić fajnie, żeby było w pionie. I wiążemy. No i dobra, mamy to przygotowane tutaj. W ten sposób to wygląda. Wrzucone, skręcone. Z jednej zaraz wam pokażę tutaj z drugiej strony, jak to wyszło. Czyli tak wygląda ta nasza belka po całości. No i tam jeszcze trzeba wyrównać, podłożyć i tam przelecieć dalej. Także jeden temat zamknięty. Aha, i tam jeszcze musimy na rogu zrobić sobie te szczemionka, ale to już na spokojnie po weekendzie. Także kończymy na dzisiaj, moi drodzy. Miejcie się, do następnego.